Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Premier. Przed chwilą wybrzmiał najbardziej dramatyczny, ale definiujący system edukacji głos jednej z pań posłanek. Tylko gimnazja wyrównują szanse edukacyjne. Gdzie jest liceum czteroletnie? Gdzie jest matura? Gdzie jest nieprzygotowanie pod testy? Gdzie jest kształcenie ogólne? Gdzie jest szkoła zawodowa? Gdzie jest szansa dla pracodawców i pracowników? Gdzie jest wreszcie udrożnienie systemów i możliwość dla ucznia uczącego się w szkole zawodowej nie tylko uzyskania pracy i kwalifikacji, ale również gdzie jest możliwość zdania matury? Wreszcie gdzie jest szkoła podstawowa? Czy państwo słyszeli w tej debacie niepotrzebna, szkoda inwestować, zacofana? Co myśmy, co państwo robili przez ostatnie 8 lat? Ale chcę pani, tym, którzy uważają, że gimnazja wyrównują szanse edukacyjne, chcę zacytować międzynarodowe badania Instytutu Badań Edukacyjnych. Między innymi Zbigniew Sawiński mówi jednoznacznie: wyniki badań PISA z lat 2000-2012 nie dają podstaw do twierdzenia, że reforma gimnazjalna przyczyniła się do zmniejszenia nierówności społecznych w polskiej edukacji. Dziesiątki razy cytowałam opinie badaczy Instytutu Badań Edukacyjnych, dziesiątki razy odnosiłam się do międzynarodowych badań, tych z 2012 roku, gdzie rzeczywiście polska młodzież doskonale odtwarza, ale nie potrafi współpracować, nie potrafi zastosować wzoru matematycznego, odtwarza wiedzę. Mało tego, z tychże badań wynikało jednoznacznie, że polski uczeń jest jednym z ostatnich, jeżeli chodzi o jego stosunek do polskiej szkoły, że nauczyciel, choć najlepiej wykształcony w Europie, nie odczuwa satysfakcji. Jednocześnie epatujecie państwo badaniami z 2015 roku. Zostały one rzeczywiście w określony sposób przedstawione. Między innymi wyizolowano Europę, która zdecydowanie spadła w rankingach światowych. Chcę podać tylko dwie informacje. Mianowicie, jeżeli mówimy o różnicach wyników uczniów z pomiaru rozumowania w naukach przyrodniczych między badaniem 2015 a 2006 i 2012, oto następująca informacja z tego badania. Dla krajów OECD średni wynik spadł o 8 punktów i była to zmiana statystycznie istotna. 8 krajów istotnie polepszyło swoje wyniki, ale aż 24 pogorszyły. Liderem spadków była Turcja, minus 38 punktów. Bardzo dużą zmianę odnotowano w Polsce, minus 24 punkty. To jest ocena podstaw programowych wprowadzonych przez państwa rząd. Jednocześnie, proszę państwa, Jeżeli chodzi o to, jakie są preferencje uczniów, jak uczniowie odpowiadają, jaki zawód chcą wykonywać w wieku 30 lat. Odsetek uczniów wskazujących na zawody związane z nauką zmniejszył się w porównaniu z 2006 rokiem z około 26 do 21%. Zwiększył się odsetek wskazujących na zawody medyczne, ale zmniejszył się odsetek uczniów wskazujących na zawody informatyczne z 6, uwaga, do 1%. Pozostałe zawody związane z nauką z 6 do 1%. To jest właśnie definicja przyrody, która została wymyślona pod międzynarodowe badanie. Mówicie również Państwo o rektorach. Przeczytajcie sobie Państwo wszystkie raporty Najwyższej Izby Kontroli, które definiują system, który Państwo stworzyli. Między innymi tam są wypowiedzi jednoznaczne rektorów, które oceniają system edukacji. Aż 26 z 37 zapytanych ocenia negatywnie. Mówicie Państwo o podstawach programowych. Razem z wydawnictwami ustaliliśmy rytm tychże podstaw programowych. I dobrze Państwo wiecie, że wiele jest opinii, wielu jest ekspertów. Przypominam, pojawił się list naukowców mówiący, że 350 milionów wydanych na badania należy schować do piwnicy i nie wyciągać z nich wniosków, bo oni tych wniosków nie chcieli wyciągać. My wyciągamy, bo jednoznacznie wskazują kierunek działań. Ale aż 200 profesorów powiedziało, że w pełni akceptuje tę zmianę i taki kierunek działań. Chcę tylko jeszcze dodać dwie kwestie. Liczba godzin w systemie zwiększa się o 105. Zwolnienia nauczycieli nie są przewidziane w wyniku tejże reformy, a samorządowcy są wspierani po raz pierwszy tak wyraźnie. Przed wprowadzeniem prawa oświatowego jesteśmy od kilku miesięcy razem z nimi. Razem z nimi ustalamy, jakie rozwiązania będą najbardziej elastyczne, by uczeń nie zauważył tej zmiany. Zmniejszamy obwody, zmniejszamy liczebność klas. Wprowadzimy dodatkową wagę na jednozmianowość. Jesteśmy jednym z niewielu krajów na świecie, który ma dwie zmiany. I wreszcie pieniądze, proszę Państwa. W każdym mieście, w którym jesteśmy, dużym i małym, liczymy i mamy takie same liczby jak każde miasto i każda gmina. Bo przypominam, każdy dyrektor, każdy wydział dostarcza nam danych. Pokazujemy dodatkowe pieniądze. I przypomnijmy, 1,5 miliarda na sześciolatka pierwszy raz jest w subwencji oświatowej. 418 milionów na waloryzację, która pojawiła się pierwszy raz od wielu lat. 900 milionów wprost na dodatkowe oddziały i wyposażenie. 168 milionów z rezerwy budżetowej. I poważna rozmowa w zespole, który składa się z samorządowców i związkowców, żeby poprawić jakość Edukacji, jakość dbałości o polskiego nauczyciela. Bardzo państwa proszę, przegłosujmy tę ustawę i razem bądźmy z samorządowcami, by ich wspierać przy przekształceniach. Bardzo dziękuję za pracę.
Dziękuję pani. Przystępujemy do głosowania nad całością projektu ustawy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu ustawy w brzmieniu z druku nr 1120 wraz z przyjętymi poprawkami, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 433 posłów, za głosowało 229, przeciw 199, wstrzymało się 5 posłów. Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę Przepisy wprowadzające ustawę Prawo oświatowe.